Hej, czemu nie wejdziesz na górę?
Znalazłam surogatkę. Jest młoda, zdrowa i może nam urodzić dziecko. Tylko się zgódź. Igor, proszę cię, to jest nasza ostatnia szansa.
Rozmawialiśmy o tym, prawda? Nie zgodziłem się. Dlaczego jej szukałaś?
Tak, ale myślałam, że zmienisz zdanie, że to przemyślisz i się zgodzisz.
To nie jest czas i miejsce, żeby o tym rozmawiać.
Musi być. Spotkałam się z nią, rozmawiałyśmy. Ona po prostu potrzebuje pieniędzy. Za rok bierze ślub. Nawet nie lubi dzieci. Nie ma się czego bać. Igor, proszę cię, spotkajmy się z nią. Możemy to zrobić jeszcze dzisiaj.
Czy ty się w ogóle słyszysz? Porozmawiamy o tym wieczorem w domu.
Mamy czas do 17:00.
Ty chcesz, żebym ja podjął taką decyzję w 5 minut?
Miałeś więcej czasu i nie podjąłeś.
A co, podjąłem, tylko nie taką, jak ty byś chciała.
Igor, proszę cię, spróbujmy.
Mogę jakoś pomóc?
Igor.
Nie.
Co się stało?
Mam zaraz spotkanie z Zakrzewskim.
Okej, pójdę za nią. Ela!